Dzisiejszy występ chyba był najbardziej emocjonujący dla mnie. W połowie już zaczęły mi tak drętwieć ręce i jak skończyłem, to wszędzie tu czułem mrówki i w ogóle emocje przeogromne.
Oh my God.
Adam znokautował wszystkich, których mógł znokautować. Jesteś uczestnikiem, który chce coś z tego programu wynieść i który chce się czegoś nauczyć.
No jestem podekscytowany strasznie, tym bardziej, że tak pozytywne opinie, których się kompletnie nie spodziewałem. No naprawdę, nigdy nie byłem w takiej sytuacji i jest to dla mnie przeokrutny zaszczyt, że mogłem przejść do tych live'ów.